Po emocjonującym i no chyba miłym dla oka dla kibiców meczu przegrywacie.
No przegrywamy, ale zasłużenie. No. Pierwszą połowę przespaliśmy, szczególnie pierwsze trzydzieści minut, potem się obudziliśmy. W drugiej próbowaliśmy coś zmienić, ale znowu weszliśmy w drugą połowę słabo. W ostatnich meczach jakoś tak te drugie połowy nam wychodziły lepiej, ale to nic nie daje. No. Przegraliśmy zasłużenie, nie ma co rozpamiętywać.
Trochę was chyba zgubiła ta pierwsza bramka, która padła no dość szybko i chyba dla was nieoczekiwanie.
No to tak można wiele mówić. No, no, od kiedy pojawia się pierwszy gwizdek, trzeba, trzeba walczyć. No, my nie zawalczyliśmy od początku, to dostaliśmy gonga i w takim ostatecznym roz, rozrachunku tej bramki brakło, bo mogliśmy przynajmniej remis z tego wyciągnąć. I byłoby, myślę, w miarę sprawiedliwie. No chociaż Znicz to będzie drużyna, która będzie robiła tutaj u siebie punkty. To jest specyficzne boisko. E, widać, że tutaj jest przed remontem murawy, więc, więc spokojnie, spokojnie myślę, że jak już to wszystko się tutaj zakończy, to naprawdę to będzie silna, solidna drużyna i będzie miała atut w postaci własnego boiska.
A czym was zaskoczył Znicz dzisiaj?
Nie no, dobrze zorganizowani, kilku chłopaków jeszcze tutaj z, z regionu, którzy tutaj grali na wyższym poziomie niż, niż ta czwarta liga, więc, więc widać pomysł na grę też chłopców. No, mieli ciężki po, początek, teraz się przebudzają, więc, więc na pewno to nie będzie drużyna, która, która gdzieś będzie się pamiętała w dole tabeli, ale spokojnie myślę, ten środek, ten środek będzie spokojny dla jej, dla jej osiągnięcia.
No nie sposób nie wspomnieć pana pobytu w Rakowie, bo dzisiaj też spotkał pan kilku kolegów, z którymi grał pan w Częstochowie. Obserwuje pan jeszcze wyniki Rakowa, czy to już tak tylko odległa sprawa, bo to już trochę lat minęło?
No już teraz, tak, no nie, już jestem za, za stary, za samą pamięć mam, ale, ale gdzieś tam jeszcze tak sentyment do, do Rakowa został fajny, jeszcze wtedy trochę na innych zasadach działający klub. Teraz już wiadomo, ekstraklasowy klub z wielkimi aspiracjami i, i gdzieś z prężnym sponsorem i, i, i dużym zapleczem, więc powolutku się to buduje w Częstochowie na takim poziomie, jakim powinno być, a kiedyś było nieosiągalne.
Mówi pan za stary, no patrząc na pana poczynania na boisku, no nie było tego widać. Zdrowie chyba jeszcze dopisuje.
No już trochę zmieniłem swój sposób bycia, już, już nie, nie bawię się ty, ty, tylko piłką, mam rodzinę i, i muszę zapewnić rodzinie byt, a, a tutaj za namową trenera i działaczy tutaj Mikołowa gdzieś niedaleko domu staram się bawić piłką, pokazywać coś młodszym chłopakom, bo już taki, taki okres nastał, więc no, no niestety są już młodsi, więc, więc czas, kiedy myślałem, że jeszcze będę piłkarzem, już zdecydowanie minął, więc bawię się tym teraz tak, żeby miało to przyjemność.
To co, życzę jak najdłużej, miłej zabawy i dużo zdrowia.
No myślę, że to, to naj, naj, najważniejsze. Wszystkiego dobrego, dzięki.
Dzięki.